W Katowicach od 7 do 10 sierpnia trwa Wikimania, czyli światowy zlot osób edytujących Wikipedię. Co roku spotykają się te osoby w różnych miejscach na świecie. W zeszłym roku na przykład w Singapurze, a dzisiaj w Katowicach. Przyjedzie tutaj ponad 1000 osób z całego świata, od Argentyny po Australię.
Wikimania w Katowicach to jest wydarzenie na skalę międzynarodową, a Katowice jest miastem, które mimo swojej bardzo bogatej historii, związanej też ze całym Śląskiem, nie jest tak bardzo znane na świecie jak niektóre inne miasta jak Warszawa czy Kraków. Stąd uznaliśmy, że to będzie wspaniały pomysł pokazać ludziom z całego świata, którzy tu przyjechali, ponad 1000 osób z ponad 100 krajów, że mamy tak wspaniałe miejsce w Polsce jak Katowice. Oczywiście zapraszamy nie tylko Wikipedian, czyli osoby, które edytują Wikipedię lub też inne projekty takie jak Wikisłownik czy Wikiźródła, ale są tutaj z nami eksperci, naukowcy, przedstawiciele różnych bibliotek, muzeów, ludzie kultury, sztuki, którzy chętnie z nami tu współpracują, wymieniamy się doświadczeniami. Można edytować Wikipedię anonimową, do czego wszystkich zachęcam. Jest możliwe niezakładanie konta i wtedy tak naprawdę nie wiemy, ile osób, które edytują anonimowo, to robi. Natomiast takich bardziej zaangażowanych wikipedystów, którzy mają konto, którzy edytują regularnie, mamy około 4000 miesięcznie.
How did you arrive to Katowice?
I arrived with my bike.
From?
With my bicycle. From Skopje on the Balkans, Macedonia. Wikipedia is like interconnected with my cycling, so I can say that I started cycling due to Wikipedia, by editing on Wikipedia about cycling and cyclists. I love that sport, so I started to cycle myself, and this is my 10th year of cycling, so I decided to get here on my bike to Wikimania, which is the biggest annual conference of Wikipedia.
Nick został wybrany przypadkowo. Kiedy się rejestrowałem, nie myślałem, że aż tak mocno się w Wikipedię wciągnę, że zacznę edytować, że będę robił coś więcej niż tylko czytał, więc to był przypadek i wynikał z kreatywności podczas epidemii, kiedy nie było co robić, kiedy właśnie przyłączyłem się do Wikipedii i siłą rzeczy, no, gdzieś tam jamnik się kręcił dookoła w mojej rodzinie, gdzieś tam jakieś historie były przekazywane, więc w taki oto sposób się etymologia tego niku zamyka. Jestem najmłodszym administratorem, czyli osobą z uprawnieniami na przykład do blokowania innych użytkowników albo usuwania artykułów. Młodych edytorów jest w polskiej Wikipedii kilkunastu, przy czym jest to liczba zdecydowanie niewystarczająca. Jest tych osób zbyt mało, żeby zastępować osoby, które się wypalają bądź po prostu odchodzą z innych względów.
I'm from Japan. I've been editing for about 3 years.
Working on Japanese Wikipedia, some Wikimedia projects, like translating documents. Yeah.
Wikipedia was always my favorite website already at all of all the websites. But I kind of always felt a little bit like maybe that wasn't something I was able to do. So I never kind of before realized that you just anybody can click on the edit button and make an edit and start editing. And so that's been really nice about working here and talking to a lot of community members as well to see how much variety there is in the community and how many different types of people are.
Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Subskrybuj nasz kanał, zostawiaj lajki, komentuj, byle pozytywnie i zapraszam Cię do obejrzenia kolejnego filmu.